Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynamy nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. E, rozmawialiśmy poprzednio z żoną e, Ogrena jakiś czas temu i mamy, że tak powiem, nie możemy się cofnąć, jak widzicie, nam zabarykadowała przejście z powrotem, możemy tylko iść do przodu. Mm, co mogę powiedzieć jeszcze o tym? O! To ona się nazywa Brenda. Tak. Jest patronką. E, nagrywam ten odcinek dopiero gdzieś tak o, po jakimś czasie, z, chyba z, dniem, z dniowym opóźnieniem, czy może z dwudniowym opóźnieniem od poprzedniego odcinka. Mm, po prostu nie miałem czasu na to, żeby nagrywać. E, takie sytuacje też się u mnie zdarzają, oczywiście, jak chyba u każdego. <clears throat> Widziałem, że awans jest, tylko nie wiem kogo jest awans. Piesek nie ma awansu. Bo mi wyskoczyło awans, że ktoś ma. Chyba nie tutaj. Trzymaj w postaci. Awans. Aha, to. Aha, to okej, to, to już rozumiem, dlaczego wyskoczył awans. Okej, zobaczmy jeszcze buffy, czy wszystkie mają? Postacie, te, które ja chcę, żeby miały. Nie masz włączonego. Przyspieszenie, przyda nam się przyspieszenie. To. No okej, lecimy w takim wypadku. Jezu, ale mnie swędzi nos. Czuję się, że bym miał zaraz kichnąć, a nie chcę wam, że tak powiem, do słuchawek czy do głośników wyrąbać kichnięciem.
Potrzebowałam ludzi, żeby sprawdzić
Zrobię to.
pułapki Caridina. Nie ma innego sposobu, żeby się przedostać, jak tylko próby i błędy. Posłałam ich do środka. Przysięgę wierności mojemu rodowi, a jednak nie chcieli pomóc. Próbowali mnie opuścić. Nawet moja Hespit. Ale nawet ona nie umiała zrozumieć, że kiedy sięga ku wielkości, muszą być ofiary.
Dobrze.
Tyle ofiar, ile to konieczne.
Jak widzicie, Brenda e, dostała na dekiel.
Uciekajcie, póki możecie! Jak sobie życzysz. Do ataku! Jak rozkosznie! Nie powinna była. Przysięgała mi lojalność. Przysięgała, że zrobi wszystko, żeby odnaleźć kowadło. Nie było wyboru. Większość umierała już od pomiociej skazy. Ale niektóre, niektóre kobiety zaczynały się przemieniać. Wiedziałam, czym się staną, ale to oznaczało nieskończony zapas świeżych pomiotów do testowania pułapek. Wciąż mogły mi się przysłużyć, pomóc mi znaleźć kowadło. To był jedyny sposób.
Wiecie, jej jebo już na dekiel. Jej już jebo i to całkowicie na dekiel. Ale... Bo możemy, i tak nie mam z, z leksza za dużego wyboru. Hmm. Na razie zatrzymałem, żeby... Chcę to kuźwa rozbroić tą pułapkę, która jest przede mną. Zrobimy tak. Może teraz mi się uda ją rozbroić jakoś. No nie mam do rozbrojenia pułapki. A tutaj... Tutaj też jest pułapka. Są dwie pułapki.
Nie pozwolę na to.
No musiałem w nią wejść.
Jak zechcesz.
Nie masz pojęcia, co wygadywały.
Tak też zrobię.
Trzymały mnie za rękę i błagały o śmierć. Przysięgały mi lojalność. Nie miały prawa mi się sprzeciwiać.
Dobrze.
Mówią, że twoje bractwo znane jest nie tylko z siły fizycznej, ale i z bystrości. Może poradzisz sobie lepiej niż moi nieszczęśni pobratymcy. W tym miejscu jest coś, co popycha ludzi do rozpaczy.
Ta, twój imbecylizm.
Ja bym cię już z dawno wziął na stryczek i miałbym cię spokój z tobą.
Pomioty!
No ta, będę musieli się chyba przebijać przez te wszystkie hordy pomiotów. Wytępić wszystko, co, że tak powiem, wejdzie nam w drogę, żeby pójść do kowadła, dojść do kowadła, tak powiem lepiej. Hmm.
Zrobię to.
Ale bardziej mnie męczy to, że nie mam za dużo tego. Nie mam za dużo, o, jak to się nazywa, miejsca w bagach, jak zauważyliście, mam tego dość mało.
Zaczynam.
Tutaj na tą żyłę nie mogę kliknąć, no nie wiem czemu. Chciałbym kliknąć na tą żyłę, ale nie mogę. Okej, no to idziemy dalej. Nic nam nie pozostało innego, jak cisnąć do przodu. A widzicie, mamy e, dość mało miejsca już.
Kolejna bitwa.
Nasze umiejętności dały nam zwycięstwo!
Ach, doskonale.
E, poczekamy sobie, żeby, nie wiem, że nam, czy nam pokaże, że jest coś w tych mobach, czy nie ma. A, no. Hmm, ile minęło? Ech, mamy jeszcze kupę czasu do nagrywania. Nagrywam to o piątej rano te odcinki. Nie o dwunastej <laughs> w nocy. Tak powiem, przed wyjściem do pracy nagrywam to. Hmm, lecimy dalej. A żyła Lyrium jest niepotrzebna. Nie jestem magiem po prostu. Żyła Lyrium odnawia punkty many. A jak widzicie, ja nie mam punktów many. Przydałby mi się teraz ktoś, kto by, u kogo bym mógłbym sprzedać staffa, bo nasze rzeczy, bo mam ich dość sporo i zaraz będę mieć kaplicę.
Okej. Zapowiadamy się filmik. Czy coś ten desant. Wchodźmy. Wow. Dostajemy obrażenia. Wiecie co? Chodźcie tutaj. I zostańcie tutaj. Ja idę sam. A jednak chodźcie do mnie, ze mną. A nie ten przycisk.
Tak uczynię. Jak zechcesz.
Kończmy to!
Muszę zamknąć kurde dopływ gazu, bo nas nawala non stopy.
Rozedrzyjcie ich na strzępy! Jak sobie życzysz?
O, nie ma gazu.
Jak rozkosznie!
Jak zechcesz.
Ogłuszenie.
Odnieśliśmy kolejne zwycięstwo!
Tak uczynię. Zaczynam.
Nieciekawie. Mhm, nieciekawie. Wiem, że da się jakoś otworzyć te drzwi, a jakąś tam techniką. Czy coś w ogóle tam jest? A są tam małe miejsca. Czy dobrze widzę? Te małe pomieszczenia. Nie wiem tylko jak. Nie jestem dla mi się, że tak powiem, myśleć przed tym za długo. Lepiej wolę, już wolę iść dalej. Że tak powiem. Eee, na razie dziesięć minut minęło, więc...
Pułapka! Patrz, sprytna pułapka.
Oby pewnie odpalały golemy, co mi się wydaje.
Wrogowie przed nami.
Kolejna bitwa!
Ja pierdzielę, głupie psie, kuźwa, idź ta, wejdź na pułapkę, psie chuju.
Nie oddajcie im przewagi!
Czas na śmierć!
Dobrze.
Kolejne nacięcie na pasie.
O, nie mam już. Ale i tak ten mniejszy eliksir bym nie brał. Nieciekawie, nieciekawie, powiem wam. Brakuje mi już miejsca. Bo się zaraz będę, co najgorsze, wywalać rzeczy.
Zrobię to. Jak zechcesz. Zaczynam.
No.
Poznasz to strach.
Nie będzie litości. Nasze umiejętności dały nam zwycięstwo. Tak uczynię.
Tak, nasze umiejętności dają nam zwycięstwo. Mhm, dobra. Dobry tekst, dobry. Zobaczmy. Powłoka kwasu. Zniszcz. To też zniszcz. To też. To też. To też. Moment, co sprawdzę, mm, bo w zadaniu miałem coś tam, że trucizna i tak dalej. Sprawdzę, co to za trucizna była. A, czy mam tutaj tą truciznę? Trucizny jady, wyciąg z trupi korzenia, <clears throat> stężony jad, stężony wyciąg z trupi korzenia, zguba maga, stężona zguba żołnierza, stężona cicha śmierć, stężona, aha, trucizna kruków. Zobaczmy. Dziennik, Orzammar, kowadło pustki, martwa kasta, potęga nie, zamień legią, elastyczne metody, z Pałacu Królewskim dał ci przepis na antidotum, które uleczy otrutą szlachciankę. Okej. I to powinno mieć gdzie? Nie tutaj. Dziennik? Nie. Ekwipunek, zadania. A. Nie. Nie.
<clears throat> Nie mam tego tutaj, nie wiem, gdzieś to mam pewnie. Okej. Grzyb głębinowy mogę wywalić, bo to jest niepotrzebne. Elfi korzeń tak samo, nie mi jest niepotrzebne, mam tego multum. A, to tak samo. Peulerium. Moment, peulerium. A zostawiam peulerium se. sto dwanaście, sto jedenaście, sto dziesięć, sto dziewięć. Mniejszy balsam ciepło. I to on tak by poszedł na sell, więc że tak powiem, wywalę to od razu. Fluoryt tak samo. Butelka z kwasem zostawię sobie. Złoty pierścień. Wywalę. Pierścień dobrobytu wywalę. To zostawię. Tu mamy dość sporo rzeczy. O, czego mamy tutaj tak? Dwie sztuki. sto cztery, sto trzy. <clears throat> Okej, lecimy dalej. Trochę się pozbyłem rzeczy. Która jest godzina? A, moment, pięć, dziesięć, piętnaście. Okej, ja myślę, że tutaj sobie zakończę, bo dalej będzie walka, z tego co pamiętam. Tak, tu będzie walka. Eee, więc tutaj zakończę. Komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!